Zadanie szóste za cztery punkty. Rozwiąż równanie w przedziale od zera do pi, zapisz obliczenia. Ok, mamy tutaj jakieś równanie zmiennej x. No jest to równanie trygonometryczne, bo ta niewiadoma x występuje wyłącznie jako argument tych funkcji trygonometrycznych, które tutaj są w tym równaniu, tak? Kosinus podwojonego kąta x, tak? Kosinus w kwadracie potrojonego kąta i iloczynu przez cztery tego kąta. No dobra, wyciągniemy to równanie na zewnątrz, no i zastanowimy się, co tutaj właściwie można spróbować zrobić. Weźmiemy sobie jeszcze tę naszą dziedzinę na równanie zera do pi. Ok. No właśnie, nie ma takiej konkretnej jednej drogi postępowania, takiej procedury ścisłej, która pozwoli nam takie równanie rozwiązać. No ale są pewne wskazówki. Dobrze zawsze mieć zero po prawej stronie, a jak zero po prawej stronie, to warto też mieć postać iloczynową po lewej stronie. Będziemy próbowali uzyskać jakąś postać iloczynową z tej sumy trzech składników, zamienić sumę na iloczyn. Tak? No, taka zamiana sumy na iloczyn, czyli tworzenie tej postaci iloczynowej, może realizować się na przykład poprzez wyłączenie wspólnego czynnika przed nawias z tej sumy trzech składników. No ale tutaj takiego pola zaczepienia nie mamy, ponieważ co prawda jest jedna wspólna funkcja, kosinus w trzech miejscach, ale za każdym razem dotyczy innego kąta. Tak? W pierwszym składniku kosinus podwójnego kąta, tutaj potrojonego, a tutaj kąta pomnożonego przez cztery. No nie mamy czegoś wspólnego do włączenia przed nawias, ale to nie znaczy, że tutaj wspólnego czynnika, którego można będzie wyłączyć, które będzie można włączyć przed nawias, nie uzyskamy w żaden sposób. Troszeczkę to równanie zmienię szyk, ponieważ połączę takie rzeczy, które są takie gołe. Kosinus podwójnego kąta i kosinus poczwórnego kąta. Ten środkowy składnik jest taki nietypowy, bo czynnik liczbowy dwa z przodu, jeszcze kosinus jest w kwadracie dodatkowo. No a te skrajne tutaj, te składniki są takie prostsze. Tak? Czyli mogę sobie zmienić szyk i tak obok siebie je tutaj napisać. Może wtedy przyjdzie mi coś do głowy, aby dalej ruszyć w tym równaniu. Ok. Ja właściwie tutaj widzę na tym pierwszym miejscu. Widzę sumę kosinusów dwóch kątów, dwa x i cztery x. No i w tablicach jest taki wzór właśnie na sumę kosinusów dwóch kątów. Kosinus alfa plus kosinus beta to będzie dwa razy kosinus sumy tych kątów przez dwa, kosinus różnicy tych kątów przez dwa. Dlaczego taki wzór chcę wykorzystać? Ponieważ on pozwoli mi przejść z sumy kosinusów na iloczyn. Tak? Dwójki, kosinus takiego kąta, kosinus takiego kąta. A to jest nasz główny zamysł. My chcemy tu mieć jakieś iloczyny. Tak? Chcemy zejść z tych sum algebraicznych, plusów, minusów na, na iloczyny. No i teraz zastosujemy właśnie tą prawą stronę wzoru dla tego wyrażenia cosinus dwa x i cosinus cztery x. No, rolę alfy będzie grało dwa x, a rolę bety cztery x. No i przekształcamy zgodnie z prawą częścią wzoru. dwa razy cosinus suma tych kątów przez dwa, cosinus różnica tych kątów przez dwa. No i pałęta się ten składnik jeszcze, z którym nie wiedzieliśmy za bardzo co zrobić. Na razie tak na czuja troszeczkę sondowaliśmy sprawę, spróbowaliśmy stosować wzór pewien. Ok. Tu jest okazja do zrobienia, wykonania jakichś działań, więc te działania wykonamy. dwa razy cosinus trzy x. No i cosinus tutaj mamy minus x. Dodać dwa, cosinus kwadrat trzy x równa się zero. Ok. Pojawił się ten iloczyn, o którym wspomnieliśmy wcześniej, że to jest dla nas korzystne. No i czy ta operacja opłacała, była opłacalna? Była, bo tutaj mamy w pierwszym składniku mamy cosinus potrójnego kąta i tutaj też jest ukryty cosinus potrójnego kąta. Czyli jest, z tych dwóch składników jest coś wspólnego do włączenia przed nawias. Mamy jeszcze czynnik liczbowy dwa, który można wyłączyć, czyli ostatecznie będziemy tworzyć postać iloczynową i będziemy włączali przed nawias wyrażenie dwa cosinus trzy x. I wtedy mamy dwa cosinus cosinus minus x dodać sinus trzy równa się zero. Ok. No, tutaj może zejdziemy z tego minusa, wykorzystamy parzystość funkcji cosinus, że to tak naprawdę jest to samo co cosinus x. Ok, czyli w praktyce mamy takie wyrażenie po lewej stronie równania. Sinus x plus cosinus trzy x równa się zero. Ok. Spróbujemy to równanie rozwiązywać. Podzielimy obu strony przez dwa. Ten wspólny czynnik liczbowy dwa jest nam niepotrzebny. Czyli minus trzy x. Całość na razie tak może zbiorę. I suma kosinusów kątów x i trzy x. No ale przynajmniej jakiś cel został osiągnięty, bo mamy teraz iloczyn po lewej stronie równania, czyli taki iloczyn będzie równy zero, o ile cosinus trzy x będzie zero lub suma tak, takich kosinusów będzie równa zero. Ok. No właśnie, czyli ta pierwsza część pozwoliła nam uzyskać proste równanie, takie elementarne równanie trygonometryczne, cosinus trzy x równa się zero. Ta suma w tym drugim nawiasie, no równanie jest bardziej skomplikowane, ale znowu możemy zastosować ten wzór, który był poprzednio, na sumę kosinusów różnych kątów. I znowu przejdziemy z czegoś niekorzystnego, z sumy na coś korzystnego, na iloczyn.
Tak, a tu z kolei będziemy mieli minus. No i dzielimy przez dwa, to nie ma żadnego wpływu na rozwiązanie tego równania. Tu jest iloczyn, czyli w praktyce cosinus dwa x się zeruje lub cosinus x się zeruje. Ok. No dobra. Czyli mamy trzy elementarne równania kwadratowe, yy, równania trygonometryczne. Cosinus trzy x równa się zero, cosinus dwa x równa się zero i cosinus x równa się zero. Ok. No i kwestia, skoro są takie równania elementarne, to przypomnienia sobie kształtu, jak przebiega wykres funkcji cosinus, no i kiedy zachodzą właśnie takie równania, że cosinus się zeruje. No, cosinus zeruje się w kątach, które są połówkami pi, wszystkimi połówkami pi. Czyli ten kąt trzy x musi mieć postać połówki pi, czyli pi drugich plus kpi, tak? Bo tutaj to wyrażenie zawsze będzie nam generowało wszystkie połówki pi. K należy do zbioru liczb całkowitych, może to napiszemy na tym etapie. Okay, czyli x będzie równe po uwolnieniu trójki pi szóstych plus kpi trzecich. Ok. No dobra, to jest taka seria rozwiązań, która generuje wszystkie kąty spełniające takie równanie. Ok. No ale nas oczywiście interesuje to, że kąt x należy do przedziału od zera do pi. Była taka dziedzina na to równanie narzucona. Nie chodzi o wszystkie serie rozwiązań, tych nieskończenie wiele rozwiązań tych, tego równania, tylko na te rozwiązania, które wpadają w przedział domknięty od zera do pi. Więc troszeczkę może sobie lepiej zapiszę postać tej, tutaj tego rozwiązania, żeby łatwiej mi było ustalać liczby całkowite k, które powodują, że te kąty x będą wpadały w ten przedział. Tutaj gdzieś szóstkę, tutaj jeden plus dwa k. Tak, i teraz lepiej możemy tutaj badać liczby całkowite k, troszkę ujemnych, troszkę dodatnich, z zerem. Jak ta liczba k całkowita będzie, jaki tutaj będzie generowała liczbę pi i te kąty x, które będą wpadały właśnie w ten przedział, tak? Dobra, k równe zero zbadajmy. Wtedy mamy tutaj kąt postaci, tutaj się zeruje, kąt postaci pi szóstych. I on wpada w ten przedział od zera do pi. Teraz kolejna liczba całkowita, już idę za ciosem, k równe jeden. Mamy jeden plus dwa, czyli trzy, trzy szóste pi, czyli pi drugich. Taki kąt wygenerowało k równe jeden. On też pasuje. K równe dwa teraz. Generuje jaki kąt? dwa razy dwa, cztery, pięć szóstych pi. Czyli szóstych pi. Jeszcze wpadamy. K równe trzy.
Generuje kąt postaci sześć, siedem pi szóstych. No to już odpada, tak? Bo już wychodzimy gdzieś poza prawy koniec przedziału. I tak dalej będzie, gdybyśmy brali kolejne liczby całkowite, k równa się cztery, pięć, sześć, czyli tu już dalej się nie opłaca iść. No to jeszcze troszkę cofniemy się na liczby ujemne, k równe minus jeden. Tutaj mamy minus pi szóstych, tak? Z tego co widzę. A minus pi szósty nie jest kątem, który należy do tego przedziału, odpada. No i gdybyśmy robili k równe minus dwa, minus trzy i tak dalej, to w tym kierunku też już by to było niesłuszne, bo byśmy generowali kąty, które są bardziej na, na lewo od zera. Ok, czyli na razie mamy jakie rozwiązania? Pi szósty, tak, pi drugich i pięć pi szóstych. Trzy rozwiązania spełniające tę dziedzinę, tak? No dobra, ale mamy tu jeszcze inne równania trygonometryczne, takie elementarne. To z tego musimy wiedzieć, że dwa x ma postać też jakiejś połówki pi. Tak, taka całkowitych oczywiście dopiszemy tak formalnie. No, czyli x ma postać pi czwartych plus k pi drugich. No znowu troszkę tak fortunniej, lepiej sobie opiszemy postać tej serii rozwiązań. cztery, jeden plus dwa k. No właśnie, i to też nam pozwoli tak lepiej generować. Tutaj tylko dla k równego zero i dla k równego jeden. Tych pozostałych tutaj nie będę rozważał. K równa się zero wygeneruje nam kąt postaci pi czwartych. Z kolei k równe jeden generuje nam kąt postaci trzy pi czwartych. Takie kąty, które wpadają w ten przedział od zera do pi. K równe minus jeden kąt ujemny jakiś, nas nie interesuje. K równe dwa, już kąt powyżej jednego pi też nas nie interesuje. Tutaj mamy tylko takie rozwiązania. Ok, no i ostatnie równanie. X musi mieć postać pi drugich plus k pi, czyli przyjmować po prostu połówkę pi. Tak. No to już łatwiej badać bez przekształcenia. K równe zero generuje pi drugich, k równe minus jeden wpadniemy w kąt ujemny, k równe dwa wypadniemy poza, wypadniemy poza prawy koniec przedziału. I tutaj mamy tylko jedno rozwiązanie, x równa się. Ostatecznie rozwiązaniem tego równania jest taki zbiór składający się z następujących kątów. Pi szóstych, pi drugich. Nie będę układał od najmniejszego do największego, po prostu mam wskazać zbiór rozwiązań, to wskazuję. pięć pi szóstych, co tam się jeszcze pamiętało, pi czwartych, trzy pi czwartych, tak. Dobra, pi drugich już wystąpiło, zamykamy. I zbiór rozwiązań jest tutaj pięcioelementowy.